Cześć, ponieważ przekroczyłem już tysiąc pięćset kilometrów, e, wszedłem w drugą fazę docierania e, silnika w Royal Enfield Super Meteor sześćset pięćdziesiąt. E, pierwsza część według serwisówki powinna odbywać się do pięciuset kilometrów, zakończona wymianą oleju z filtrem, regulacją zaworu, po prostu serwisem. Natomiast oczywiście ja pojechałem na ten serwis, wykonano e, regulację zaworów, wymieniono mi olej z filtrem przy pięciuset sześciu kilometrach e, licznikowych, ale ja postanowiłem, że będę tą, te niższe prędkości zachowywał przez e, półtora tysiąca kilometrów, ponieważ e, jeśli tak spokojnie dotrę silnik, to on potem odwdzięczy mi się niskim spalaniem, nie będzie mi palił oleju. E, to, co mówiłem w pierwszej części filmu. Więc przekroczyłem właśnie tysiąc pięćset kilometrów licznikowe. Jestem na drodze między Szczyrkiem a Wisłą. E, no i wszedłem w ten drugi etap, gdzie już można podkręcać gdzieś do trzech czwartych silnik. Instrukcja tam mówi, że można to robić między już po pięciuset kilometrach, ale tak jak mówiłem, ja przekroczyłem tysiąc pięćset, wolałem na spokojnie to zrobić. No i teraz będę mógł już się cieszyć tymi podwyższonymi prędkościami, czyli odpowiednio na jedynce pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, no i po kolei mm, dwójka siedemdziesiąt, potem dziewięćdziesiąt, sto dziesięć, sto dwadzieścia i sto trzydzieści kilometrów na szóstym biegu. To odpowiada około sześciu tysiącom obrotów. Wcześniej, wcześniej te zakresy maksymalnie na szóstce do dziewięćdziesięciu to było do czterech tysięcy obrotów. E, może na tej drodze niekoniecznie to wykorzystam, ale na pewno przy podkręcaniu, przy wyprzedzaniu gdzieś już będę miał ten większy margines. I to już jest taka fajna jazda, można powiedzieć.
Mam w planie po dwóch tysiącach kilometrów wymienić olej z filtrem. Dlatego, że e, planuję nim przejechać pięćdziesiąt tysięcy kilometrów w trzy lata. Myślę, że to się uda. Bardzo jestem ciekaw, jak jakościowo będzie sprawdzał mi się ten Super Meteor. Wszystko wskazuje na to, że powinien naprawdę bardzo dobrze znieść tą próbę i dystansu, i czasu, może nie czasu, próbę kilometrów, ponieważ ten silnik, z tego co widzę, on jest naprawdę solidnie zbudowany, mimo że jest chłodzony powietrzem i olejem, to jednak ma chłodnicę oleju i on tutaj między udami, między kolanami, mimo wszystko on mnie jednak nie grzeje tak bardzo, więc można by to porównać do S V-ki. Piękne są te zakręty. Przejadę sobie to później jeszcze raz. Ten zderzak to tutaj rok czasu siedzi. Jak jechałem tutaj S V-em w podobnym czasie zeszłego roku testówką, no to właśnie ten zderzak był tam na boku. No i nic się nie zmieniło. Zderzak był, zderzak jest. Scott Oiler spisuje się wyśmienicie, nie chlapie na rury wydechowe, łańcuch jest nasmarowany. Słyszałem, właściwie czytałem na zagranicznym forum facebookowym Super Meteora, że gdzieś ktoś się skarżył na skróconą żywotność zębatek na pięć tysięcy kilometrów. No to jest, jest to zupełnie niepojęte, ponieważ łańcuch jest D I D. Widziałem tutaj, że w tej chwili przy półtora tysiąca kilometrów nie widać żadnego, ale to żadnego zużycia, więc myślę, że nie ma podstaw do tego, żeby tak, żeby tak myśleć, żeby się tego obawiać.
Jedynie co obawiałbym się o jakieś mm, dziwne historie, które mogą wyjść, nie wiem, czy to elektryczne, czy gdzieś jakieś, jakieś bzdury. Jest to pierwszy motocykl nie japoński, który posiadam, więc z pewną dozą ostrożności do niego podchodziłem, natomiast wszystko wskazuje mi na to, że powinno to być ok. No mimo że te amortyzatory są Showa, gdzieś ktoś pisał, że z tyłu mu na gwarancji poszedł, no ale po to jest ta gwarancja, natomiast ja nie zamierzam jeździć do serwisu na przeglądy co siedem i pół tysiąca kilometrów, zamierzam to robić sam. A i właśnie jeszcze krótkie sprostowanie co do pierwszego filmu, ponieważ a, w salonie powiedziano mi, że te przeglądy są małe i duże, co pięć tysięcy kilometrów. E, przy nieparzystych jest przegląd mały bez oleju, co dziesięć z olejem i z zaworami, ale to niestety pan nie podał mi najnowszych informacji, to nie tak ma wyglądać. Chodzi o to, że od marca tego roku weszły już nowe normy i właściwie od momentu, kiedy wszedł do sprzedaży Super Meteor, te interwały to siedem i pół tysiąca kilometrów za każdym razem z wymianą oleju i za każdym razem z regulacją zaworów. Będę widział, jak to wygląda, czy rzeczywiście będzie potrzebna ta regulacja zaworów co siedem i pół tysiąca. No właśnie nie wiem, czy to po siedem i pół, czy, czy po dziesięciu. Myślę, że zaglądnę do tych zaworów. Mam już szczelinomierz. Luz na zaworach ssących to osiem setnych milimetra, na zaworach wydechowych osiemnaście setnych. No to jak osiem setek to jest naprawdę bardzo mało. To jest maleńki luz. To jest właściwie dwie grubości włosa ludzkiego, bo włos ma w granicach czterech setnych milimetra, więc bardzo mała ta przerwa jest. Nie sądzę, żeby się wyklepał. Myślę, że interwały wymiany oleju zachowam w granicach po czterech tysiącach. Zobaczę, jak on się będzie prezentował, ten olej.
Czy będzie wy-, wymagał wymiany, czy nie, czy będzie przy, e, przypalony. No z tego względu, że on może mieć wyższą temperaturę, dlatego też jest tutaj ten olej, e, dziesięć W pięćdziesiąt. Bardzo dobrze, że taki olej jest, bo, ponieważ ma grubszy film olejowy, e, i wyższą odporność wysokotemperaturową. A tymczasem muszę Wam powiedzieć, że przyzwyczaiłem się, e, do mojego Super Meteora. E, kolega nazwał mi go bombowcem, no i muszę powiedzieć, że ten mój bombowiec Super Meteor jest, jest ekstra. E, jest ten czynnik, który powoduje, że jednak przechodnie i nawet wyprzedzający, em, pasażerowie i kierowcy z, z samochodów zwracają na niego uwagę. Owszem, on jest, e, wyższy, teoretycznie te siedemdziesiąt cztery centymetry wysokości siedzenia to są takie bardzo teoretyczne, ponieważ to siedzenie jest szerokie i uda opierają mi się na boku o, o panele boczne. Yy, okleiłem te panele boczne folią bezbarwną. Um, no, jeśli nie spiszę się, to, e, zamówię folię czarną, dlatego że nie do końca odpowiada mi ten napis Super Meteor. Może czcionka mogłaby być ładniejsza. Kwestia indywidualna. W każdym razie już na, na dniach, e, przyjdą mi gmole, więc będę montował też gmole na wszelki wypadek, gdybym gdzieś tam się ślizgnął, bo to na parkingu najprędzej mi noga może podjechać. Nie do końca lubię takie zamknięte zakręty, ponieważ nie, nie widać, co się za nimi kryje. E, z reguły uważam, żeby tam nie było kogoś, jakiegoś pieszego, albo co najgorzej, jak sobie rowerzysta jedzie i to wcale nie boczkiem.
No i przy docieraniu oczywiście uważam, e, zachowuję jednak tą ostrożność, żeby nie odkręcać gazu do końca. Nigdy nie, nie odwinąłem więcej niż połowę manetki. Ma to nie być też nagłe. Także to będę zachowywał do tych dwóch tysięcy kilometrów, ale to też nie jest tak, że dwa tysiące przeskoczy, ja zmienię olej i hulaj dusza, bo ja będę, powiedzmy, utrzymywał tak, no, będę się starał nie przekraczać tych trzech czwartych obrotów, no i jeśli już będzie trzeba, no to faktycznie wtedy podkręcę sobie, e, tam gdzieś się otworzy ten gaz na całego, no bo przecież po to jest, po to jest, a bardzo mnie kusi, żeby, żeby tak odkręcić. On ma większy moment obrotowy niż Rebel, także czuję tutaj, mm, tej mocy nie ma, bo to on, on jest na A dwa, ale jednak ten moment obrotowy robi swoje. To nie jest ten moment, który był w Rebelu, że ten Rebelek, mimo że dzielny, to, to jednak sobie nie radził. Jak trzeba było odwinąć na dwójce, dopiero musiał mieć wyższe obroty, a on tutaj z tym wykorbieniem dwieście siedemdziesiąt stopni jednak ten, ten moment uderzenia ma, ma inny. Tak jak M T zero siedem i to już jest fajna sprawa. Kolejna rzecz, którą zauważyłem, to to, to że e, mój bombowiec ma bardzo dobre światło. Jest LEDowe, jego intensywność nie jest tak duża jak na przykład w S V, jak w Rebelce, ponieważ to światło świeci jak gdyby, to jest zimne światło LEDowe, um, ale świeci na, tak, na zasadzie takiej litery U, ale dosyć poszerzonej na dole przy tym brzuszku. Um, Widzę w całości cały pas od jednej krawędzi do osi jezdni. Także jeśli jest potrzeba, jak wracam w nocy, no to jest fajna sprawa. To rzeczywiście radzi sobie dobrze.
Mój bombowiec. Jeśli pogoda dopisze, to myślę, że jeszcze troszkę kilometrów w tym roku mi dojdzie. W każdym razie ta pozycja za kierownicą jest bardzo przyjemna. I ja nie preferowałem takiej sportowej pozycji, gdzie leży się na kierownicy. To mi nie odpowiada. Bardziej mi właśnie taka zrelaksowana pasuje. Musiałem trochę czasu spędzić, żeby przyzwyczaić się do tych e, setów wysuniętych do przodu. Bardzo przyjemna jazda. Wcale nie muszę kłaść się na kolano, żeby odczuwać naprawdę dużą radość z jazdy. Um, trochę czasu spędziłem na tym, żeby dojść do takiego momentu. Myślę, że to też jest wjeżdżenie się, to jest cały czas nauka. Bądź co bądź, przecież ja się cały czas uczę jeżdżąc na tym motocyklu, na każdym, na każdym kolej, kolejnym. S V też dał mi dużo radości i pozwolił podszlifować technikę jazdy. No nie dziadkową, bo ja raczej ostrożnie jeżdżę, także nie preferuję takiej szaleńczej jazdy. Może to i też ze względu na to, że jak wyjeżdżam z domu, to Franiu mówi mi: tatu, przyjedź, bo będziemy się bawić autkami, ja cię potrzebuję. Także jak Franiu mi powie: tatu, ja cię potrzebuję, Oluśka mi powie: tatu, ja cię potrzebuję, ja cię kocham, więc tata jest w domu dzieciakom potrzebny, więc nie ma mowy o głupotach. No ale ojciec też się przecież musi ucieszyć. To, że czterdziesty piąty rok życia mija, to nie znaczy, że mamy dostać od grabarza łopatą w tyłek i na cmentarz.
Jak widzicie, wcale nie trzeba go kręcić, bo on bardzo przyjemnie przyspiesza. Ja też nie muszę odwijać tej manetki bardzo. No owszem, to jest spokojna jazda, bo to jest między czterdzieści a siedemdziesiąt. No ale trochę się obawiam zrobić jakieś głupoty sobie i komuś. Super jazda. Super jazda. Nie sądziłem, że motocykl typu cruiser da mi taką niesamowitą radość. A sąsiad, wytrawny jeździec, instruktor nauki jazdy, powtarza mi, że musi być motocykl dopasowany i niekoniecznie musi mieć sto koni, żeby przynosił radość. No przecież jak widzę na grupie facebookowej, gdzie chłopaki mają te meteory, klasiki, em, wiele innych motocykli, które mają po dwadzieścia, dwadzieścia trzy, cztery konie mechaniczne i one wcale nie rozwijają zawrotnych prędkości, a dają właścicielom niesamowitą frajdę. To jest ten czynnik Royal Enfield. Tak to sobie tłumaczę. Tutaj wam chcę pokazać jeszcze jedną piękną trasę z Wisły na Istebną. Piękne zakręty tutaj są. E, jak zawsze po prostu wróciłem, żeby jeszcze raz przejechać, ale niestety jadąc w dół, czyli w kierunku Wisły od Istebnej, jakiś szalony architekt, projektant a umiejscowił na środku tamtego pasa studzienki kanalizacyjne. Tutaj też są, ale nie, ale też irytujące są. Nie do końca tak na środku, ale tam są dosłownie Też tutaj wcześniej tego nie zauważyłem, żeby go normalnie poskręcało. W środku, jak mi tak fajnie wychodzi akurat prowadzenie taką trajektorią. Piękna trasa. Super, ale radocha.